Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki. Wolny. Przejechawszy kilka metrów, dorożka się zatrzymała. Koguci za ułek, wielmożny panie? Tak jest, tylko prędko. Znów pojazd ruszył nieco dalej. Znów się zatrzymał. Na miłość Boga, co to znaczy? Koguci zaułek, wielmożny panie? Tak jest, właśnie. Na koguci zaułek nie mogę jechać. Dlaczegoż nie? Wszędzie bruki powyjmowane, żydowskie miasto całe przerabiają. Proszę więc jechać tak daleko, jak można, ale teraz, jak najprędzej. Dorożka zrobiła jeden skok galopem, a potem znów zaczęła jechać niedołężnym kłusem. Opuściłem zaplamione szkła okien dorożki i chciwym płucem ssałem powietrze nocne. Wszystko mi stało się tak niepojęcie nowe: domy, ulice, zamknięte sklepy. Biały pies włóczył się samotnie i w złym humorze po mokrym trotuarze. Spojrzałem na niego: Co za dziwowisko pies. Zapomniałem, że takie zwierzęta są na ziemi. Z radości, jak dziecko, zacząłem wołać do niego: hej, hej! jakże to można być tak smutnym co by na to powiedział Hillel a Miriam? Jeszcze parę chwil, a jestem u nich. Postanowiłem sobie puty we drzwi stukać, aż ich z łóżka powyciągam. Teraz wszystko było dobrze, żałoba całoroczna minęła. Toż nie prześpię już tej sprawy, jak niegdyś. Na chwilę znów mnie załamała dawna trwoga. Przypomniały mi się słowa więźnia z pyskiem dzikiego zwierza. Spalona twarz zabójstwo lubieżne, ale nie, nie, przemocą odpychałem ten obraz. Nie, nie, to niemożliwe. Miriam żyje. To ci jej głos jeszcze słyszałem przez usta La Pondera. Jeszcze minuta, pół minuty, a wówczas dorożka zatrzymała się koło kupy gruzów. Wszędzie dokoła barykady z kamieni brukowych. Na nich palą się czerwone latarnie. Przy blasku pochodni kopał i łopatą odsypywał ziemię jeden z robotników. Kopice zwalisk, kamieni i odłamki murów zamykały przejście. Drapałem się po tych górkach, po kolana się pogrążyłem w gruzy. Więc to tu miałby być koguci zaułek? Z trudem się orientowałem. Same ruiny dokoła. Czyż nie tu stał dom, w którym mieszkałem? Fasada była zdjęta całkowicie. Wdarłem się na jeden z kopców. W dole pode mną biegł wzdłuż dawnej ulicy czarny murowany chodnik. Spojrzałem w górę. Jak olbrzymie komórki pszczele zawisły w powietrzu opróżnione siedziby ludzkie, przez pół pochodniami oświetlone, przez pół mdłem światłem księżycowym. Tam w górze musiał to być mój pokój i poznałem po dawnych obiciach, co zostały. W sąsiedztwie pracownia Sawiolego. Naraz uczułem w sercu próżnię. Jakie to osobliwe pracownia Angelina jakże daleko jak niewymownie daleko było to wszystko ode mnie. Obróciłem się. Z domu, w którym mieszkał Wassertrum, nie pozostał kamień na kamieniu. Wszystko zrównane z ziemią. Sklep tandeciarza, suterena Harołska, Wszystko. Wszystko. Człowiek przechodzi tędy jak cień. Przypomniały mi się słowa, które kiedyś czytałem. Zapytałem robotnika, czy nie wie przypadkiem, gdzie mieszkają ludzie, którzy się stąd wyprowadzili. Czy może znał archiwariusza Szemajacha Hillela? Niks Dajcz była odpowiedź. Dałem temu człowiekowi Florena. Natychmiast niemal zaczął rozumieć po niemiecku, ale nie mógł mi dać żadnego objaśnienia. Również żaden z jego towarzyszów. Może u Loisiczka można by się czego dowiedzieć. Loisiczek był, jak mówiono, zamknięty. Dom odnawiano. A więc obudzić kogo w sąsiedztwie? Czy można? Tak szeroko i daleko tu w koło nawet kot nie mieszka, mówił robotnik. Administracyjnie zakazane, wedle tyfusu. A ceber chyba otwarty. Ceber zamknięty. Na pewno? Na pewno. Na chybił trafił, wymieniłem nazwiska handlarzy i trafikantów, którzy tu w okolicy mieszkali. Wymieniłem też imiona Zwaka, Wryslandera, Prokopa. Wszyscy kiwali głowami. Nie, nie. Może który z Was zna Jaromira Kwasniczkę? Robotnik nasłuchiwał. Jaromir? Głuchoniemy? Dusza moja się radowała. Bogu dzięki. Przynajmniej jeden znajomy. Tak jest, głuchoniemy. Gdzie mieszka? Czy to ten, co wycina obrazki z czarnego papieru? Tak, to on. Gdzie go mogę spotkać? Robotnik, o ile mógł najdokładniej, opisywał mi nocne kawiarnie w mieście wewnętrznym. I wnet na nowo zaczął kopać ziemię łopatą. Więcej niż godzinę brodziłem poprzez pola gruzów, tańcowałem po chwiejących się deskach i pełzałem wśród poprzecznych belek, zamykających ulice. Cała dzielnica żydowska była jedną kamienną pustynią, jakby trzęsienie ziemi zburzyło miasto. Oddech mi zapierało ze wzruszenia. Szedłem zabrudzony i w podartym obuwiu, aż na koniec wydostałem się z tego labiryntu. Kilka szeregów domów i stałem przed jaskinią, której poszukiwałem. Nad drzwiami widniał napis Kafe chaos. Bezludny, mały lokal, w którym zaledwie starczyło miejsca na parę stolików stojących pod ścianą. Na środku sali nad trójnożnym bilardzie spał kelner i chrapał. Przekupka z koszem jarzyn przed sobą siedziała w kącie, pochylona nad szklanką czaju. W końcu zdecydował się kelner wstać i zapytać, czego chce. Z zuchwałego spojrzenia, jakim ten patrzył na mnie od stóp do głów, dopiero teraz przyszło mi na myśl, że muszę wyglądać jak oberwaniec. Rzuciłem okiem w zwierciadło i przeraziłem się. Cudza, anemiczna twarz, pomarszczona, szara jak kit z szczecinowatą brodą i poczochranym długim włosem ukazała się przede mną. Czy sylwetkarz Jaromir był tu? Zapytałem i zamówiłem czarną kawę. Nie wiem, gdzie on siedzi do tej pory, odpowiedział mi kelner ziewając. Po czym znów się położył na bilard i w dalszym ciągu drzemał. Wziąłem ze ściany prager, tagę i czekałem. Litery biegały mi w oczach jak mrówki po stronicach i ani słowa nie rozumiałem z tego, com czytał. Godziny mijały. A za szybami ukazywał się już podejrzany głęboki poświt ciemnoniebieski, który świadczy o wtargnięciu zorzy porannej do lokalu o oświetleniu gazowym. Tu i ówdzie wypatrywali coś na ulicy policjanci w pióropuszach o zielonym połysku i powolnym, ciężkim krokiem szli dalej. Do kawiarni weszli żołnierze, jak widać po hulaszczo przepędzonej nocy. Wracający nad ranem jegomość napił się przy bufecie wódki. Na koniec. Jaromir. Zmienił się tak, żem go zaledwie poznał. Oczy miał zagasłe, przednie zęby mu wypadły. Włosy się mocno przerzedziły, a za uszami miał głębokie jamki. Byłem tak rad, że po długim czasie znów widzę znajomą twarz, że podskoczyłem, ruszyłem ku niemu i ująłem go za rękę. Jaromir zachowywał się w sposób dziwnie bojaźliwy i nieustannie spoglądał w stronę drzwi. Za pomocą wszelkich możliwych gestów chciałem mu wykazać, jak się raduje jego spotkaniem. Długi czas zdawał mi się niedowierzać. Ale jakiekolwiek zadawałem mu pytania, zawsze ten sam rozpaczny ruch ręki, oznaczający nie rozumiem. Jakże umożliwić mu zrozumienie rzeczy? Mam myśl. Kazałem sobie dać ołówek i kolejno rysowałem twarze Zwaka, Wryslandera i Prokopa. Jak to? Wszyscy opuścili Pragę Żywo, niby płazem, uderzył w powietrze dokoła. Zrobił ruch wypłaty pieniędzy. Poruszał po stole palcami, niby dla oznaczenia pochodu i uderzył się po wierzchu ręki. Odgadłem. Wszyscy trzej zapewne od Harouska dostali pieniądze i teraz jako wspólnicy krążyli po świecie z powiększonym teatrem marionetek. Achillel, Hillel? Gdzież teraz mieszka? Narysowałem jego twarz, przy tym dom i w końcu znak zapytania. Znaku zapytania Jaromir nie zrozumiał. Nie umiał czytać, ale pojął, o co mi chodziło. Wziął zapałkę, rzucił ją pozornie w górę, a potem na sposób prestidigitatorów nagle ukrył ją tak, że zniknęła. Co to znaczyło? Czyżby i Hillel wyjechał? Narysowałem ratusz żydowski, głuchoniemy mocno potrząsł głową. A więc Hillel już tam nie jest? Nie, potrząśnięcie głową. Więc gdzie jest? Znów powtórzył Jaromir swoją sztukę z zapałką. Na pewno myśli, że ten pan wyjechał i nikt nie wie, dokąd wtrącił się do rozmowy poranny gość, który pił wódkę, a który teraz przez cały czas z wielkim zaciekawieniem nam się przyglądał. Serce mi zdrętwiało z trwogi. Hillela nie ma. Teraz byłem zupełnie samotny na całej ziemi. Rzeczy w kawiarni zaczęły mi skakać przed oczami. A Miriam? Ręka mi drżała z taką siłą, że dłuższy czas nie byłem w stanie narysować jej twarzy z należytym podobieństwem. Czy i Miriam zniknęła? Zniknęła tak, bez śladu. Westchnąłem. Zacząłem biegać po pokoju tam i z powrotem, także trzej żołnierze pytająco spoglądali na siebie. Jaromir starał się mnie uspokoić i próbował jeszcze mnie o czymś powiadomić, o czym wiedział. Położył głowę na ramieniu. Jak osoba uśpiona. Oparłem się o blat stołu. Na imię Jezusa: Czy Miriam umarła? Potrząśnięcie głową. Jaromir znów powtórzył gest uśpienia. Czy Miriam była chora? Narysowałem flaszkę lekarstwa. Potrząśnięcie głową. Znów przyłożył Jaromir skroń do ramienia. Świt jasny rozwidnił izbę. Promienie gazowe gasły jedne po drugich i ciągle jeszcze nie mogłem uchwycić. Co znaczyły gesty Jaromira? Dałem pokój. Rozważałem. Jedyna rzecz, która mi pozostała do zrobienia, to jak najwcześniej iść na żydowski ratusz i tam się poinformować, dokąd mogli wyjechać Hillel i Miriam. Ja muszę jechać za nimi. Milcząco siedziałem przy Jaromirze, niemy i głuchy jak on. Gdym po pewnym czasie spojrzał, zauważyłem, że wycina z papieru nożyczkami sylwetki. Poznałem profil Rozyny. Podał mi obrazek poprzez stół. Położył rękę na oczach i płakał sobie cicho. Potem naraz powstał i chwiejnym krokiem bez pożegnania wyszedł z kawiarni. Archiwariusz Szemaja Hillel, pewnego dnia bez żadnego uzasadnienia, przestał przychodzić i nigdy nie powrócił. Córkę swoją również zabrał ze sobą, gdyż i jej nikt już nigdy nie widział od owego czasu tak mi powiedziano w żydowskim ratuszu to było wszystko czego się mogłem dowiedzieć nie miałem żadnego śladu który by mi wskazywał dokąd się udali w banku mi oświadczono że moje pieniądze ciągle jeszcze sądownie są obciążone i z dnia na dzień oczekuje się możliwości ich wypłacenia na moje ręce a więc i spadek po harołsku musiał iść drogą urzędową i z gorącą niecierpliwością oczekiwałem na pieniądze aby wówczas wszelkich sposobów użyć dla poszukiwania śladów Hillela i Miriam. Sprzedałem swoje drogie kamienie, które miałem jeszcze w kieszeni i wynająłem sobie dwie małe umeblowane obok siebie leżące mansardy na staroszkolnej ulicy, jedynej ulicy, która po przebudowaniu dzielnicy żydowskiej została zachowana. Szczególny przypadek. Był to ten sam dobrze znany dom, o którym krążyło podanie że kiedyś zniknął w nim golem. U mieszkańców, po największej części drobnych kupców i rzemieślników, dowiadywałem się, czy jest cokolwiek prawdy w pogłoskach o pokoju bez wejścia i zostałem wyśmiany. Jak można wierzyć w podobne niedorzeczności? Moje własne przeżycia, które się z tym wiązały, przybrały w więzieniu mglistość dawno zwietrzałego widzenia sennego. I widziałem w nich już tylko symbole bez życia i krwi i wykreśliłem z księgi moich wspomnień. Słowa Laponera, które nieraz tak wyraźnie w sobie słyszałem, jakby siedział naprzeciwko mnie, jak dawniej w celi i jakby ze mną rozmawiał, utwierdziły mnie w tym, że musiałem czysto wewnętrznie kontemplować to, co mi przedtem ukazało się jako uchytna rzeczywistość. Czyż nie przeminęło, nie znikło wszystko, co mnie kiedyś posiadał? Księga Ibbur, fantastyczna talia kart do taroka, Angelina i nawet moi starzy przyjaciele, Zwak, Wrieslander i Prokop. Był wieczór Bożego Narodzenia i przyniosłem sobie do domu małą choinkę oraz czerwone świeczki. Chciałem jeszcze raz być dzieckiem, mieć koło siebie płomyki światła, zapach żywicznych igieł i płonącego wosku. Zanim rok dobiegł do końca. Nie dałem za wygraną, i szukałem po miastach i po wsiach, i gdziekolwiek mi serce podyktować mogło: Hillela oraz Miriam. Wszelka niecierpliwość, wszelkie wyczekiwanie zwolna we mnie odpadły, równie jak znikła wszelka trwoga, że Miriam mogła być zamordowana. Wiedziałem sercem, że znajdę oboje. Był we mnie jakby nieustanny uśmiech szczęścia. I gdym rękę na coś położył. Zdawało się, że jakaś siła zbawcza z niej wypływa. Zadowolenie człowieka, który po długiej wędrówce do domu powraca i z dala już ogląda promieniające wieże swego rodzinnego miasta, napełniało mnie całego w szczególny sposób. Byłem raz jeszcze w małej kawiarni, chcąc sprowadzić Jaromira do siebie na Wigilię. Więcej się już tam nigdy nie pokazał, jak mi powiedziano. I chciałem już ze smutkiem wracać do domu, gdy wszedł stary kramarz wędrowny i ofiarował mi różne drobne, bezwartościowe przedmioty do nabycia. Przeszukałem jego skrzyneczkę, gdzie leżały dewiski od zegarka, małe kącyfiksy, grzebienie, szpilki do włosów, broszki. Nagle wpadło mi w ręce serce z czerwonego kamienia i pełen podziwu poznałem, że to jest ta sama pamiątka, którą mi kiedyś Angelina gdy była małą dziewczynką, dała w prezencie koło wodotrysku w swym pałacu. I nagle przed moim okiem stanęła moja młodość, jak gdybym w kamerze optycznej oglądał widoczek malowany ręką dziecka. Długo, długo stałem wzruszony i spoglądałem na małe, czerwone serce, które trzymałem w ręku. Siedziałem w swej mansardzie i przysłuchiwałem się, jak syczały igiełki jodłowe, gdy tu i ówdzie Drobna gałązka zaczynała płonąć od woskowych świeczek. Może też właśnie o tej godzinie stary Zwak gdzieś na świecie gra swoje Boże narodzenie kukiełek, wyobrażałem to sobie i deklamuje tajemniczym głosem strofkę swego ulubionego poety, Oskara Wienera. Gdzie jest serce z czerwonego kamienia? Ono wisi na wstążce jedwabnej. O ty nie oddawaj serca. Ja byłem mu wierny. Ja mnie kochał i siedem lat ciężkom służył dla tego serca i kochałem je gorąco. Szczególnie świąteczny nastrój miałem w duszy. Świece już się wszystkie wypaliły, jedna tylko jeszcze migała, dym krążył po pokoju. Naraz, jakby mnie jakaś ręka pociągnęła, musiałem się odwrócić. Odbicie mojej osoby stało w progu. Mój sobowtór w białym płaszczu, z koroną na głowie. Trwało to jedno okamgnienie. Nagle płomienie buchnęły poprzez deski moich drzwi i od pokoju wdarł się obłok duszącego gorącego dymu. Pożar w domu, pożar, pożar roztwieram okno. Wdrapuje się na dach. Z dala już huczy gromkie trąbienie nadjeżdżającej straży ogniowej. Błyszczące hełmy i krótkie, ostre rozkazy komendy. Potem upiorne, rytmiczne, syczące dyszenie pomp, jakby demony wody gotowały się do skoku na swego śmiertelnego wroga ogień. Szkło, brzęcząc, pęka, a czerwony płomień strzela ze wszystkich okien. Materace wyrzucają z okien, cała ulica jest nimi zaścielona. Ludzie skaczą na nie, tłuką się i ranią. Straż ich wynosi. We mnie natomiast Coś raduje się w dzikiej, triumfalnej ekstazie. Nie wiem dlaczego. Włos mi się jeży. Biegnę w stronę komina, aby uniknąć osmalenia, gdyż płomienie idą w moją stronę. Powróz kominiarski otacza go dokoła. Obwijam go koło siebie, opasuję nim stawy ręki i nogi, jak tego się uczyłem za lat chłopięcych w szkole gimnastyki, i powoli spływam na dół od strony fasady. Przesuwam się koło jednego okna. Spoglądam do środka. Tam wszystko jasno oświetlone. I widzę tam, widzę tam. Całe moje ciało staje się jednym radosnym okrzykiem. Hillel, Miriam, Hillel. Chcę przeskoczyć przez kraty w oknie. Chwytam za nie. Tracę przy tym swe położenie w sznurze. Chwilę jedną wiszę głową w dół, z nogami skrzyżowanymi między niebem a ziemią. Sznur świszcze przy posunięciu, trzeszcząc rozszerzają się włókna. Upadam, świadomość we mnie gaśnie. Jeszcze w upadku chwytam za gzym z okna, ale zbaczam z drogi. Zatrzymać się nie mogę, kamień jest gładki, gładki jak kawał słoniny. Audiobuch pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki Wolnych Lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnalektury.pl